Dzień dobry, nazywam się Wodzyński Robert, jestem zawodnikiem klubu Husaria Mława. Serdecznie pozdrawiam wszystkich e, sympatyków W M L dwadzieścia cztery. Moja przygoda z sportami walki zaczęła się od sytuacji, w której na treningu na siłowni nam zaprzyjaź-, zaprzyjaźnionej Olimpia zaprosił mnie jeden z obecnych trenerów, e, Michał Wodowski, na trening brazylijskiego jiu-jitsu. Wtedy tak naprawdę nie wiedziałem, co to jest dokładnie to brazylijskie jiu-jitsu. Miałem jakieś tam styczność ze sztukami walki, ale gdy poszedłem na brazylijskie jiu-jitsu i zobaczyłem, jak to wygląda, to po prostu poczułem, że jest to super sport i, i, i że tak powiem, się w nim może kiedyś odnajdę. Miałem takie marzenia, nie? A jeżeli chodzi o jakiegoś idola sportowego, no to myślę, że było ich kilku, ale tak naprawdę trenując wtedy sporty siłowe, to takim moim idolem to teraz w sumie byłby inny idol, ale był, był na pewno wtedy Mariusz Pudzianowski. A jeżeli chodzi o obecnego idola, to jest na pewno ich kilku. Myślę, że jednym z nich może być na pewno Adam Wardziński, Polak, który podbija świat w brazylijskim jiu-jitsu i naprawdę super mi się podoba to, co robi. Jest nim również nasz wychowanek Paweł Jaworski, którego też osiągnięcia po prostu bardzo, bardzo robią na mnie wrażenie i, i jestem bardzo, bardzo przyglądam się jego osiągnięciom. I tak naprawdę mogę śmiało powiedzieć, że również podziwiam moją córkę Roksanę Wodzyńską, która na turniejach pokazuje znakomity charakter. No jest to super uczucie, bardzo motywujące do dalszej pracy. Wiele lat na to pracowaliśmy tak naprawdę. Ja trochę dłużej, Roksana trochę krócej. Nie spodziewałem się takiego no, osiągnięcia tak naprawdę, ale jestem bardzo zadowolony. Uważam, że treningi i osiągnięcia, które zdobywam z córką, to jest po prostu najlepsze, co mogło mnie spotkać tak naprawdę w drodze sportowej w jiu-jitsu.
Tak naprawdę nie boję się wyzwań. Nie wiem, czy spotkałem się jeszcze z jakimś największym swoim wyzwaniem. Myślę, że największym wyzwaniem, jeżeli chodzi o sport w tym momencie, który robię, to jest stres, z którym się spotykam, gdy moja córka wychodzi do walki. Trenuję codziennie, oprócz weekendów. Staram się w weekendy odpoczywać. Rano robię trening siłowy, natomiast nie wygląda on już tak jak kiedyś, że dźwigam mocne ciężary i tak dalej. Jest to przygotowane w inny sposób. Wieczorem trenuję w Husarii Mława. Zdarza, zdarzają mi się wyjazdy do Warszawy, do Akademii Gorilla, z racji, że moja córka trenuje indywidualnie również z Pawłem Jaworskim, za co jestem mu wdzięczny, bo uważam, że to też jest duży procent sukcesu, który ona zdobywa. Startuję tak naprawdę od dwa tysiące jedenastego roku. Myślę, że mam na koncie najwięcej startów z zawodników Husarii. Nawet nie chodzi o osiągnięcia, bo osiągnięcia zdobywamy już teraz wszyscy, również juniorzy, którzy kiedyś będą zapewne osiągać większe sukcesy niż ja. Zawsze motywowała mnie chęć rywalizacji z równymi sobie, że tak powiem, na, na zawodach, a najbardziej pchało mnie to, żeby zdobyć czarny pas i rywalizować na tym najwyższym poziomie czarnych pasów z, z najlepszymi w Polsce i, i nie tylko. Myślę, że to tak naprawdę cały to, to, ten okres sportowy motywowało mnie, żeby zdobyć czarny pas i rywalizować w kategorii czarnych pasów. Występ oceniam bardzo dobrze. Udało mi się w pełni zrealizować plan walki, choć tak naprawdę nigdy go nie mam, bo nie wiadomo, co się stanie, to po prostu zrobiłem wszystko dobrze, poddałem dwóch przeciwników w niecałe dwie minuty, jednego i drugiego. Miałem dobrą dyspozycję dnia i to był po prostu mój dzień. Po trochu, tak? Satysfakcję daje mi to, że samą satysfakcję sama w sobie, że mogę po prostu wystartować, że zrobiłem coś pod te zawody, że trenowałem. Czasami jest ciężko, trzeba się zmusić do tego treningu, nie, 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 nie odpuszczać. Staram się zawsze tak robić. Dużą satysfakcją jest, gdy ręka idzie w górę. No i staram się też pokazywać młodzieży, że, która trenuje u nas w klubie, że jednak warto jest trenować i zdobywać te sukcesy. Staram się torować od zawsze tą drogę, żeby kolejne pokolenie naszych zawodników było coraz lepsze i po prostu, żeby kultywowali te, te sukcesy, które zdobywam ja oraz moi koledzy oraz koleżanki z klubu.
Nie mam, jeżeli chodzi o sukcesy na turniejach, największego osiągnięcia, ponieważ cały czas myślę, że może ono być jeszcze przede mną. Na pewno moim największym osiągnięciem, które mogę powiedzieć, to jest zdobycie czarnego pasa, który otrzymałem od Joe Moreiry. Także to uważam za tak naprawdę e, największe osiągnięcie. Mimo wszystko, że tych osiągnięć mam bardzo dużo. Tak naprawdę w Polsce to w każdych najważniejszych z-, zawodach, e, no tam po drodze w poszczególnych pasach zdobyłem te największe osiągnięcia, mówiąc tu o Pucharze Polski, o Mistrzostwach Polski, o Mistrzostwach Europy, e, o zwycięstwach na tak zwanej Federacji Solt. Mm. Także jeżeli chodzi o największe oś-, osiągnięcie, e, to uważam, że, e, jest to zdobycie czarnego pasa. No i mam nadzieję, że największe osiągnięcie, e, które będę mógł jeszcze kiedyś wspomnieć, to jest cały czas przede mną. Tak, oczywiście w sobotę startuję na Pucharze Polski w brazylijskim Jiu-Jitsu. Nie odpuszczam zawodów, staram się startować na wszystkich prężnych zawodach w Polsce, a czasami nawet i dalej. Mława tak naprawdę ma kilku bardzo dobrych zawodników w sztukach walki. Myślę, że jest nim Krystian Bielski, który w M M A zaszedł najdalej z naszego miasta, tak naprawdę małego miasta, do większej federacji w Polsce, a może i nawet w Europie, czyli K S W. Wzór do naśladowania, jeżeli chodzi o poświęcenie oraz ambicje i tak dalej. Jest nim Paweł Jaworski, który w tym momencie wspiął się na arenę światową w grapplingu, jako grappler, tak. Jest, jest to po prostu człowiek, który jest naszym jakby wychowankiem, mimo to, że przyprowadził go na treningi judoka Cezary Kondrzycki, to tak naprawdę my stworzyliśmy tego zawodnika, który teraz aktualnie reprezentuje Akademię Gorille. Jest też kilku moich kolegów, na przykład Bogdan Wróblewski, który w kategorii Masters zdobył mistrza Polski czarnych pasów. Jest to również duże osiągnięcie. No i tak naprawdę to myślę, że to są tak, tacy. Jest też no, moja córka, która zakwalifikowała się do bardzo prestiżowego i profesjonalnego turnieju Ocean Pro, który odbędzie się w Sardynii we Włoszech. No myślę, myślę, że jest jeszcze kilku po prostu sportowców z krwi i kości, no ale już z trochę mniejszymi sukcesami.
Myślę przede wszystkim, że jeżeli ktoś czuje, że chciałby trenować sztuki walki, to nie powinien się po prostu zastanawiać, czy może, czy nie może, co go tam spotka i tak dalej, tylko po prostu przyjść do Husarii Mława. Jakie rady? Takie już stricte. Dbać o siebie, trenować codziennie, słuchać się trenerów, startować w zawodach i nigdy się nie poddawać. Serdecznie zapraszam na treningi w moim klubie Husaria Team Mława. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za możliwość wywiadu w W M L dwadzieścia cztery. Pozdrawiam wszystkich sympatyków tego portalu i życzę wszystkim wszystkiego dobrego.